W dzisiejszym odcinku Mati jedzie do obozu pracy.
Nie, ale ty do obozu pracy, Mati, jedziesz, nie na posterunek. A właśnie, no to obóz pracy tym bardziej pasuje, żeby był w takim lesie oszczanym.
Mati opowiada o swoim dniu.
Tu zawozisz, tu odwozisz, tutaj bierzesz pistolet i celujesz obywatelom zwykłym, uczciwym prosto w twarz, tak dla jaj.
Mati tak naprawdę nie trafia.
No przecież szoty same trafiam.
A ty nie zapomnij wbić na G2, zostawić łapki i suba. Miłego oglądania.
Dobry, dobry, dzisiaj idziemy na przejażdżkę, to ja, wasz towarzysz Mateusz. Gdzie jest auto? Gdzie jest moje auto? Nie gadaj, że ja jadę tym kurde gównem. Jadę tym? A, dobra, muszę tych więźniów zabrać. Jak się tu wchodzi? Chodź kurwa, raz, dwa, trzy. I ty też. Okej, teraz po prostu przenoszę kontrabandę tutaj również. Pach, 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 pach. I to też tutaj włożę. Elegancio. Obóz pracy. Obóz pracy, gdzie ja jestem? Tutaj. Czyli jadę w prawo i cały czas prosto. Odpalam. Wariata. Lecimy. Nie ma GPRS-a? Czekajcie, to tutaj już w prawo? Chłopie, jak ty jedziesz? Tym żukiem. Ale nutki to konkret. Och, mam nadzieję, że jadę dobrze, bo to tak na oko troszkę. Cały czas będę jechał prosto i na pewno zauważę coś, co wygląda jak posterunek policji. Nie, ale ty do obozu pracy, Mati, jedziesz, nie na posterunek. A właśnie, no to obóz pracy tym bardziej pasuje, żeby był w takim lesie oszczanym. Okej, zaraz wyłączę. O, to wygląda jak to, to wygląda jak to, to wygląda jak to. Oni tutaj będą pracować, prawda? Kurwa, gdzie ja jestem? Narzędzia Vlada, dobra, skręcam. Ała! Nie walnij mnie! Zamknij mordę! Fuck, no chujowo! To teraz będę musiał skręcić w lewo przy możliwym skręcie w lewo. Ale nie teraz. Ja ci kręcę, jak ja naokoło lasa pojechałem, to aż nie mam pytań. No i panie, GTA 5, albo nawet i 6. Steruje się tym całkiem elegancio, muszę przyznać. Tak? Labor Camp, zgadza się, zgadza się, Mati. Ty to jak prowadzisz auto, to nie ma drugiego takiego. Dobra, obóz pracy, jestem. Otwierać. Brum, brum, brum. Przywiozłem dwóch gagatków. Naszli, poszli ku maszynu. Pewnie, wariacie. Siema. Oddaję więźniów, dawaj 200 złotych. Bez narzędzi nie znajdziesz kontrabandy. No i kurczę, przekonał. Narzędzia Vlada. Gdzie były narzędzia Vlada, wariacie? A, no i wcześniej nie mogli wykrzyknikiem zaznaczyć tego? Czemu teraz narzędzia Vlada są zawykrzyknikowane? To trochę łatwiej będzie się przejeżdżało. Dobra, tędy dam radę? Nie, ten tunel jest jakiś sas. Nie wjeżdżam w niego. Pojadę tutaj i na pierwszym zakręcie w prawo. Aha, aha, aha. Jezu, jeszcze żadnego wypadku nie miałem. To też jest w ogóle hit. Dobra, narzędzia Vlada, dojechałem bez żadnego problemu. Zaparkuję sobie tutaj elegancko. Siema, Vlad. Ty jesteś Vlad? Nie, ty jesteś obywatel jakiś oszczany. To jest Vlad, wow. Ale masz sprzętu. Coś na wymianę?
O kurde, dobra, dam ci siekierę strażacką. Co to za wymiana, jak on się kurwa wymieniać nie chce? Granat, amunicja do strzelby, pistolet, amunicja do pistoletu, dobra. Biorę pistolet i amunicję do pistoletu razy dwa. No i klasa. Bang, bang, bang! Na ziemię, kurwa. Na ziemię mówię. Nie, testowałem cię, wariacie, luzy gumę. Zamknij mordę, kurwa, bo cię rozstrzelam. No nie powiesz mi, żebyś nie przejechał, kurwa. Teraz na posterunek oddajemy kontrabandę. Liczę, że też mi dadzą sporo pieniędzy, no bo zasłużyłem. To jest baza policyjna, ale dojebana. Siema, otwórzcie. To ja, Poliska. Witam, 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 witam. Mam dla ciebie kontrabandę. 117 dolarów mi tylko dałeś. Otwieraj, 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 bo jadę, O Jezus, to było bliskie. Elegancio, wyjechane. I teraz na posterunek i upieramy frajerów. No i co? Tak wygląda dzień. Dzień z życia policji granicznej, straży granicznej. Tu zawozisz, tu odwozisz, tutaj bierzesz pistolet i celujesz obywatelom zwykłym, uczciwym prosto w twarz, tak dla jaj. Wyzywasz kierowców. Dzień jak co dzień. I co już niby mam odpoczywać, jak jestem pełny energii i do pracy gotowy. Z dniem 19 kwietnia Ministerstwo Transportu wprowadza zmiany przepisów w zakresie przewozu towarów na terytorium Akaristanu. Każdy kierowca lol, posiadający towary musi posiadać ważny list przewozowy. Wszelkie niezgodności w dokumentacji powinny skutkować odmową wjazdu. Nasze służby podsłuchały rozmowę telefoniczną, dzięki której zdobyliśmy konkretne informacje o kolejnym przemytniku. Narodowość Królestwo RK. Zapraszam, żuka. Wszystko jest żukiem. Wszystko jest żukiem. To nie wygląda jak żuk, to wygląda jak traktor z naczepą. Dokumenty. Dobra, pokaż ryja. Dobra, twarz jest spoko. Aleksiej Sacharow, Sacharow. Dobra, tu się zgadza. Aleksiej Sacharow, Aleksiej Sacharow również się zgadza, ale potrzebuję tutaj tego notesu. Wchodzę tu. Siup. Lodóweczka, kibelek, troszkę mydła. A to mydło nie? Nie zaznaczasz mydła? No właśnie. Jezu, każde muszę zaznaczyć? A nie, mogę przytrzymać. O kurde, dobra, to jest game changer. Uwaga! Worek z nawozem, no i gościu kurwa chciałeś oszukać. Chłopie, masz tutaj same błędy. List przewozowy się kurwa nie zgadza. Jesteś odrzucony kurwa. No, przykro mi, no kurwa trzeba było, nie wiem, sprawdzać co tam masz na tej przyczepie swojej oszczanej. Myślałeś, że mnie oszukasz? Mnie oszukasz, myślałeś? Wypierdalaj z tego państwa, nikt cię tutaj nie chce. Zapraszam kolejnego. Miły dzień. O, jakiś hippies, pan hippies. Zapraszam pana hippisa. Już widzę, że nie przepuszczam cię, kurwa. Ty, a jak zjebałem to? A nie, to dobrze, ale jak to zjebałem? Nie patrzyłem na to RK. Okej, wyjąłem wszystko, ale poczekaj, jeszcze mi dałeś dokumenty? Poczekaj. Królestwo RK, kurwa, ty jesteś z RK. Adan RDF, RDF, super.
Tutaj się niby zgadza. Tutaj się niby zgadza. Niby beczka oleju i beczka ryb. Beczka oleju, no tu się zgadza, tutaj beczka ryb, No i nieźle. Chłopie, chciałeś oszukać? Gościu, jesteś aresztowany. Ale bym ci strzelił tym łomem. Co się stanie, jak ci strzelę łomem? Dobra, masz. Masz za swoje. Dostałeś łomem i do tego jesteś aresztowany. Jak się z tym czujesz? Jak obsłuż kolejnych kierowców? Czekaj, nie mogę obsłużyć kolejnych kierowców, muszę jeszcze tutaj sprawdzić wszystko. No właśnie, no właśnie, tak chcieliście. No właśnie, no właśnie. Się kurwa gówno znasz na grze. Następny kurwa i ciebie przywitam od razu gnatem. Koniec tego, wysiadaj kurwa z samochodu. Wysiadaj z tego auta, pokaż co tam masz, pokazuj swoje kurwa towary. Żartowałem. Czy to jest konieczne? No nowe takie rozporządzenia są, no ja nic nie poradzę. Muszę najpierw nastraszyć cię gagatku, a potem dopiero wiesz, resztę. Masz krowę kurwa, zaraz ją muszę rozpłatać w pół i zobaczyć, czy w środku nic nie ma. Zjednoczone rally. Achtigogi, achtigogi, wszystko się zgadza. Tu się również zgadza. Tu się również zgadza. Masz jedną krowę, achtigogi, pięknie achti. Potwierdzam, jest to krowa i muszę ją sprawdzić. Okej, tutaj z tyłu wpakowana jakaś butelka, nie widzę. Dobra chłopie, jesteś elegancki. Proszę jedź sobie. Ale tylko kurwa spróbuj coś powiedzieć, to ci... Pach! Przebiję kurwa oponę. Perfekcyjna kontrola, no i to jest życie, tak mogę pracować. Dawaj, dawaj, raz, dwa, trzy. Już sprawdzam, co tam masz, kurwa. Dawaj wszystko, co masz. Pieniądze mi dawaj. Oto dokumenty, kurwa. No to w piździe mam twoje dokumenty. Sprawdzam to, co tutaj w węglu masz. Węgiel jeden. Czemu to robisz, kurwa, bo coś tutaj... A, łopata. Łopata, gdzie jest łopata? Nie jestem w posiadaniu łopaty. Czemu na tym posterunku nie ma łopaty? Ech, masz szczęście, że nie mam łopaty, ale jadę potem do Andrzeja i biorę łopatę, czaj się, już nie będzie tak miło. Chłopie, dałeś węgiel 2, a masz jeden węgiel. Mirosław Borysow, Mirosław Borysow, Mirosław Borysow. Tu się niby zgadza, tu się niby zgadza. A twarz? Twarz też się zgadza. No niestety, list przewozowy się ni chuja nie zgadza, wariacie. Jesteś odrzucony. Dlaczego? Bo masz jeden węgiel, a powinieneś mieć dwa. Chłopie, myślisz, że mnie oszukasz na węgiel? No nie oszukasz mnie na węgiel. Jutro ostatni dzień naszego szkolenia, o cholera. No i zarobiłem trochę siana, 427 dolarów chyba, tak? Powiedzcie, że tak. Za to to już mogę... O jać, panie. A dobra, sieknijmy sobie jeszcze chłopów. Co dzisiaj ciekawego? List przewozowy to samo. Podejrzewamy, że kierowca, który wczoraj nie zatrzymał się do kontroli, będzie próbował przekroczyć granicę. Częściowy numer rejestracyjny HUF. Co tam masz kurwa napisane? No nie masz huf. Nie masz huf, masz szczęście. Wyładowujemy to wszystko, chłopie.
Bo ja nie mam nawet jak tego sprawdzić. Tutaj latareczką sprawdzę, czy się wszystko zgadza. Jest elegancio. Chcesz pohandlować? Co ty kurwa do mnie gadasz, gostek? O kurde. Dobra, masz szlugi. O, ale zarobiłem hajsu. No i to był dobry biznes. A teraz dawaj dokumenty. Co ty myślałeś, że paczką szlugów mnie przekupisz? Nic z tego, gostek. Farid Ojaste, Farid Ojaste, Farib, no jelo. Farib, Farib, Farib. Imię, nazwisko się nie zgadza. Tutaj masz git, to już straciło ważność. A teraz zobaczmy, co tutaj mamy napisane. Skrzynka bananów. Gdzie masz kurwa banany? Kuchenka gazowa. Worek z nawozem. No chłopie, no. Masz wszystko kurwa źle, pokaż tę mordę. Dobra, morda przynajmniej git. Jeszcze przesprawdzam. Jeszcze przepyram ci te rzeczy. Co w środku mamy? Banany, banany, banany. Ty, te itemy to mi się rozwalają, niedobrze. Ty, słuchaj, rzuć mu to tam wszystko z powrotem, ale chłopie i tak jesteś odrzucony. Bo jeden strzał i twoja opona to będzie po prostu w rozsypce całej i do Akaristanu już nigdy nie wiedziesz. Wypierdalaj. Co było źle? Numer paszportu też był zły? Cholera, Mati. Ogarnij dupę. Chów, gościu, dobra. Dzień dobry, no dla ciebie już nie jest dobry. Proszę uprzejmie, ta? Od razu ci mówię. No i kurwa, przesadziłeś, przesadziłeś. Chłop mi ucieka. Małe problemy Najmana tutaj były. O Jezus, ale się świeci. Już go gonię, pełna pizda, pełna rakieta. Tak czułem, że będzie chciał mi uciec. Mogłem wyciągnąć broń szybciej i go od razu odstrzelić. Ale bałem się, bałem się reperkusji. Gościu, ty tam gównem chcesz mi uciec? Jak go zatrzymać? No jelo. A jak ja mam wyjść? Wychodź z tego auta! Wyłaź, wyłaź, raz, dwa, trzy. Jesteś aresztowany, skurwysynu. Ważny telefon. A co z tym? Co z tym? Halo?
Wariszu, my zatracili radiosjaza, ać brigadu starszyny Gawrilowa.
O kurde, rebelianci krwawej pięści.
Oni madre dostania?
Szybka akcja, lecimy do tartaku. Zamknij się, nie mam ochoty na rozmowy, chłopie. Taka imba była w pracy, nie uwierzysz w to. Maluch się wpierdala nawet. Ty chłopie, mam pierwszeństwo. Ci ludzie nawet nie myślą, stary. Nie uwierzysz w to, co się wydarzyło, tak jak mówiłem wcześniej, ale przerwał mi ten maluch oszczany. Chłop normalnie mi zaczął uciekać. Rozwalił mi wszystko, cały szlaban pękł. Szyby porozbijane w samochodzie. To oczywiście przez to, mam nadzieję, że odszkodowanie jakieś wleci konkret. Bo no, w innym wypadku ja rzucam tę robotę w pizdu. No dobra, jesteśmy w tym tartaku. Zobaczmy, jak się sprawy mają.
<gasps> O chuj tu chodzi. Skorumpowany glina.
Nie tap to uwarić. Staršina Gavrilow estio zazdro kriminalow. Acznij ta aralać. Ajo madro uświadomica inspektora ili incidentie.
Co? Co jest do kurwy nędzy? Mam przejebane. No przecież kurwa headshoty same trafiam. No kurwa w łeb dostał, no to liczę, że jednak ta gra stwierdziła, że on nie żyje. Jestem zażenowany sytuacją, bo dostał w łeb. Aha. I co, to była akcja, w której ja nie byłem w stanie wygrać? Pewnie byłem. Pewnie był jakiś kozak, co mu się udało. Przykro mi, towarzyszu. Starałem się ze wszystkich sił. Byłem zbyt słaby. Następnym razem będę miał lepszego gnata i rozkurwię enemisów. O kurde, nie będziemy cię wspierać finansowo? O mój Boże. Organizacja humanitarna z Królestwa RK została przyłapana na wspieraniu wrogów naszego narodu. Biały gołąb. Krwawa pięść i biały gołąb. Macie przejebane ze mną. Ale dopiero będą mieli przejebane w następnym odcinku. Teraz ja zmywam się.